Urządzenie.
Słyszałeś kiedyś o takim urządzeniu, które podobno jest przechowywane w Watykanie, gdzie on się nazywa chronograf, czy coś w tym stylu, jakiś tam włoski fizyk, ksiądz wynalazł i można było poprzez to urządzenie patrzeć na wydarzenia w czasie.
Tak. Ksiądz. Tak. Tak, tak, słyszałem o tym urządzeniu. Ale o to urządzenie nie pytałem, dlatego że dla mnie to było, nie wiem dlaczego, ale oczywiste, że to urządzenie jest i było. To jest takie dziwne. Natomiast z tego, co teraz wiem, to co teraz wiem od osób z obecnych rozmów, to skoki czasowe, przemieszczanie się w czasie jest sprawą dość, dość powszechną. Nie tak powszechną, jakby się nam wydawało, że tutaj wszyscy koło nas, ale są sytuacje, kiedy rzeczywiście można tego dokonywać i, i wiem taką rzecz. Technologia obecna wojskowa pozwala na cofnięcie się w czasie do czterech dni, od dwunastego roku. Wcześniej można to było robić dalej, ale od dwunastego roku jest to ingerent, to znaczy obserwacja. Nie ingerencja, tylko obserwacja do czterech dni. To funkcjonuje i to jest. Czyli jeżeli chłopaki ze specjalnych służb chcą zobaczyć, co stało się cztery dni wcześniej, znaleźć sprawcę jakiegoś wydarzenia, czy nie tylko, to te cztery dni mają na cofnięcie się. To mogą. Nie wiem, dlaczego po dwunastym roku to się stało, że to zostało skrócony ten okres, ale wiem, że tak, taka sytuacja miała miejsce. Było to zaskoczenie troszkę dla mnie, bo myślałem, że chłopaki nasi tutaj jeszcze nie dysponują taką, że to jeszcze trochę takie science fiction, może gdzieś któreś, któreś kultury, a tu... Więc, więc to wiem, że to tak jest.
Science fiction mówisz? Wątpię, żeby to było science fiction.
Nie, raczej to już nie jest science fiction, ale
Moim zdaniem od stu lat jest wstrzymywana, wszelki postęp technologiczny jest wstrzymywany.
od więcej niż stu lat. Cały czas on jest kontrolowany. Najpierw było bardzo łatwo to wszystko utrzymywać, bo yy, regulacja była na zasadzie miecza. Czym dzielono? Religia trzymała nad to, taka czy inna, trzymała nad tym wszystkim pieczę, władzę i posługiwano się religią do, do rządu, do rządu dusz, do władzy. To przecież wszyscy wiedzą. A nawet jak nie wiedzą, to podejrzewają, że do tego to służyło. Trzymanie stada w ryzach.
Jakie brednie, w jakie brednie ludzie wierzą. Przerażające jest to, jaki jest poziom funkcjonalnego, poznawczego analfabetyzmu. To jest dla mnie absolutnie przerażające po prostu. To, że ludzie w każde badziewie łatwo podane, gdzie jest, gdzie się roi od ładnie brzmiących słów jak aura, astralny, bliźniak kwantowy, prawo przyciągania. No, można by przytaczać tam, tam jeszcze, jeszcze z astrologii sporo pojęć. No to, że ludzie, już nawet nie chodzi o to, że ludzie wierzą w ten sposób, że mają otwarte umysły i dopuszczają do siebie możliwość, że coś w tym jest. Nie. To jeszcze rozumiem. To jeszcze rozumiem sam poniekąd. Zawsze staram się dopuszczać taką możliwość, że coś może być w tym. Ale ja mówię o ślepych wyznawcach, no takich bredni, że to się w głowie nie mieści. Co więcej, statystyki pokazują na ciekawą prawidłowość, że coraz bardziej topnieją szeregi w Kościele katolickim w Polsce, szczególnie na tak zwanej zachodniej ścianie, ale dziesięć razy więcej przybywa okultysto nawiedzonych szaleńców po prostu, którzy z takiego, nie wiem, okultyzmu, magii, szaleństwa po prostu, paranoi robią coś na kształt religii. Czyli w Polsce jest jakiś, jakiś pęd umysłowy w kierunku religijności, dlatego że polityka się stała religią i, i te, te, te wszystkie magiczne kulto aureole latające nad łbami, no, no, no to, to, to jest też jakiś rodzaj religii po prostu, no coś niesamowitego, a przy tym ludzie się przerzucają hasłami o transmisjach, transformacjach, teleportacjach ener- energetycznych, jakieś uwagi sobie dają, kto <laughs> jakie energie emituje, jakie aureole widać, jakie okultyzmy, jakie, jakie rytuały odprawiać, żeby odstraszyć zło, żeby przyciągnąć dobro do siebie. Proszę Państwa, to się w głowie nie mieści. Jeszcze astralne hipnozy na odległość. Tak jak mówię, nie to jest przerażające. Przerażające jest to, jak, e, jaki jest regres umysłowości, mentalności ludzi. To jest dla mnie absolutnie przerażające.
Odnośnie pewnego urządzenia, bardzo starego urządzenia, o którym nie mówiłem w tych, w tych wywiadach.
Urządzenia, które jest starsze niż ludzkość. I zapytałem go, czy to urządzenie może oprócz tego, bo dowiedziałem się, że ono może przemieszczać się, to urządzenie w czasie. Y, nie w czasie, w przestrzeni. Zapytałem, czy może przemieszczać się też w czasie. I ojciec, nie wahając się, odpowiedział tak. Mówi, tak może, ale tylko wtedy, gdy Bóg na to pozwoli.